Nie jest to nieprzyjazny budynek, do którego przychodzi się po to, aby jedynie wypożyczyć czy zdać książki. O czym mowa? O Gminnej Bibliotece Publicznej w Mielniku, w której odbywa się wiele ciekawych wydarzeń.
Duża impreza jest to koncert fortepianowy, który odbywa się w plenerze. Grają pianiści, studenci Akademii Medycznych i grane są utwory Chopina oraz innych utworów. Poza tym organizujemy ferie dla dzieci i młodzieży, organizujemy spotkania autorskie. Szykujemy się do takiej imprezy jak Cały Mielnik czyta dzieciom oraz wiele, wiele innych imprez organizujemy. Dostarczamy rozrywki i, i wydarzeń rozwojowych dla młodzieży i dla dorosłych.
Biblioteka w Mielniku pokazuje, że aby osiągnąć sukces, wcale nie trzeba pochodzić z dużej miejscowości czy miasta.
W dwa tysiące jedenastym roku zajęliśmy dwudziestą pozycję w kraju w rankingu Rzeczpospolitej. W takich miejscowościach do dwudziestu tysięcy. Mamy ponad dwadzieścia tysięcy woluminów. Książki są z różnej dziedziny. Jest to księgozbiór literatury pięknej, literatury dziecięcej, literatury popularno-naukowej.
Aby zapracować na jakikolwiek sukces, trzeba lubić to, co się robi.
Praca jest ciekawa, jest kontakt z ludźmi, to przede wszystkim. I myślę, że lubię tą swoją pracę, lubię kontakt z ludźmi, kontakt z dziećmi szczególnie. Prowadzę zajęcia z dziećmi.
Biblioteka w Mielniku czynna jest sześć dni w tygodniu, od poniedziałku do soboty. Posiada też własną stronę internetową w w w kropka biblioteka mielnik kropka com kropka p l.